Szanowni Państwo, to co ostatnio moje oczy zobaczyły, a uszy usłyszały, to nie był zwykły moment z życia, to był spektakl, ale nie taki tam, wiecie, z Teatru Narodowego, tylko raczej z Teatru Dramatów Rodzinnych imienia Świętej Pamięci Zdrowego Rozsądku. Aż mi się digidongi w pupci zawinęły w kokardkę, szanowni Państwo. No bo była sobie rozmowa, ale nie taka w stylu synu kupiłem ci nowe B M W, weź sobie też kartę do restauracji i pamiętaj, żeby zadzwonić do tej twojej byłej, co jej matka ma operację biodra. Nie, to była raczej rozmowa z gatunku kocham cię, ale ci zaraz przywalę kapciem po uszach, jak się nie ogarniesz. Na scenę wkracza ona, wielka, niepokonana, z fryzurą jak od młodego fryzjera roku z Wąchocka i spojrzeniem, które mogłoby rzucić cień na słońce. Dagmara Kaźmierska, znana z programu Królowe Życia, ale w tej odsłonie raczej jako cesarzowa wkurwu domowego. Obok niej Conan, ale nie ten z mieczem i futrem na ramionach. Raczej taki Conan od mamo, mogę zagrać jeszcze jedną rundkę w Counter Strike'a? Taki co jak babcia powie zjedz jeszcze, to je.
Zamknij mordę!
Jak mama spojrzy, to staje na baczność, taki typowy rycerz mamusinego stołu. No i siedzą sobie na live, jak przystało na współczesną rodzinkę. I nagle Dagmara z gracją czołgu wjeżdża w temat jak buldożer w szklarnię. Z uśmiechem, ale takim wiecie, który zwiastuje burzę, rzuca, ty myślisz, że po co ja cię hoduję tyle lat?
Myślisz, że na co ja cię hoduję tyle lat?
No i tutaj wchodzimy w twardy klimat, bo to nie było pytanie, to była groźba, zaklęcie albo przedsmak krzyków za kuchni. Wśród przekleństw, które latały w powietrzu niczym komary w sierpniu, dobitnie padło, co ty myślisz, że ja cię hoduję, żebyś ty babom rozdawał?
Co, co, co ty myślisz, że co ja cię hoduję, co?
No.
Żebyś ty poszedł w siną dal, kurwa, i babom rozdawał?
I tu wszyscy widzowie live'a, co trzymali popcorn, zamarli, bo to nie był tekst z komedii, to był tekst z podręcznika Jak upokorzyć syna w trzech krokach, poradnik dla matek alfa. Conan, choć uśmiechnięty, miał w oczach coś, co każdy chłop zna, ten moment, kiedy wiesz, że nie pograsz dzisiaj na kompie, a może i tydzień cię czeka bez prądu w pokoju, ale młody jednak zebrał się w sobie, wziął głęboki oddech, poczuł ducha wolności i powiedział z mocą wielkiego wojownika, kontroluj bajerę.
Lepiej kontroluj bajerę do swojego syna.
Przecież ja cię wychowuję,
I to było to, ta iskra, ta odwaga, ten moment, w którym stajesz naprzeciw smoka, który cię wychował, nakarmił i napierniczał kapciem przez całe dzieciństwo. Dagmara nie była jednak w nastroju na dyplomację. W jej oczach pojawił się błysk, taki błysk, co go mają matki, jak dziecko powie, ale inni mogą. I poleciało. To ja cię karmiłam, to ja cię uczyłam, to ja cię opierdzielałem, jak dostałeś jedynki w szkole. Czyli klasyczna wyliczanka grzechów i zasług. Konstytucja każdej matki, co zna wartość starej szkoły wychowawczej. W międzyczasie padła też złota myśl, że może tak od siebie, tak z serca, jak Dagmara za nim mówi, już nie będzie mogła rzucać kurwami na live, to może Conan się wdzięczy, może kupi krzyżówki albo jakiś fotel bujany, ale młody znowu coś odburknął, tym razem, no to bądź grzeczna.
kształcę, kocham, żebyś mamie też dał na starość.
Lepiej. Tak. No to lepiej bądź yy, grzeczna.
I to, proszę Państwa, weszła bomba atomowa emocji. Dagmara odpowiedziała z klasą, klasą techniką zawodowego z lat dziewięćdziesiątych, kurwa! I to takie kurwa, które ma swoje echo, które jak raz poleci, to sąsiedzi trzy piętra wyżej się wzdrygają.
Jak kurwa grzeczna? Jak nie będę grzeczna, to nie dasz?
Bądź grzeczna i mnie, i mnie miłuj.
To było kurwa z duszy, z trzewi, z miejsca, gdzie siedzi prawda i nienawiść do głąbów w kolejkach do apteki. No i wiecie, pomimo całej tej bzdury, całego tego chaosu słownego, tego cyrku na kółkach z dodatkiem gówna na wietrze, oni się kochają. Dagmara podeszła, pocałowała czółko swojego księcia, tak jakby mu chciała powiedzieć, masz karę, ale masz też miłość, jedno i drugie do końca naszych dni.
I mnie kochaj, i mnie szanuj przede wszystkim.
Kocham, miłuję.
I nie szanujesz.
Szanuję.
Nie.
Tylko ciebie mam.
Nie szanujesz.
A nie wiesz, takie przysłowie, jak ktoś ładny, to wszyscy na niego.
Conan się uśmiechnął, jakby wiedział, że gra może jednak odblokowana, że dziś może chociaż Lola odpuści, ale napięcie dalej buzowało, bo powiedział z żalem w oczach, ty mnie nie szanujesz.
Nie szanujesz.
A nie wiesz, takie przysłowie, jak ktoś ładny, to wszyscy na niego. To się ciesz, bo ja ładny jesteś, to mama na ciebie hula.
Nie znam.
I że te pampersy z dzieciństwa to nie są argument, że jak był małym wypierdkiem i mu zmieniała, to nie znaczy, że teraz można nim pomiatać. Chłopina siedzi wieczorami, ogląda Titanica, roni łzę przy trzech metrach nad niebem i myśli, czemu matka nie potrafi mnie kochać bez wyliczania rachunków, jak robiłem balasa w portki. Na to Dagmara, jak zwykle celnie, jak z bazuki do muchy, na chuj mam się ogarniać.
Ogarnij się.
A po chuj mam się ogarniać.
I to nie było pytanie, to było ostateczne wypierdalaj do całego konceptu spokoju rodzinnego. Na koniec padło, że to jej ostatni rok, że kończy karierę, że przechodzi na emeryturę, już nie będzie królową, teraz Conan musi być głową rodziny, czyli koniec z tym wszystkim, koniec z leżeniem w dresie, czas kupić krzyżówki, zainstalować bujany fotel i mówić jak dorosły za moich czasów, szanowni państwo, za moich czasów.
Ja już tylko rok muszę i nie muszę się ogarniać.
Bo...
Za rok ty będziesz na mnie pracował. Ja mogę zostać jeszcze ten rok nieogarnięta.
W końcu, po serii słownych liści, które sypały się jak orzechy z wiewiórki po monsterku, Dagmara trochę się rozpromieniła. Ale tylko trochę, nie przesadzajmy. Nie był to uśmiech z reklamy pasty do zębów, bardziej coś w stylu jeszcze cię nie zabijam, doceniaj to gówniaku. pięćdziesiąt lat chodzę nieogarnięta, jakoś żyję. Rzuciła z dumą, jakby to był cytat z Biblii według Dagmary, rozdział trzeci, nie pierdol synu jak matka przemawia. I trzeba jej przyznać, to on miała jak generał po sześciu kawach i bez filtra papierosa.
pięćdziesiąt lat twoja matka jest nieogarnięta i jakoś przeszła przez to życie. Źle?
Słuchaj.
Conan, chłop jak dąb, ale z liściem zamiast mózgu w tej chwili, postanowił zagrać w dyplomatę. Ze spokojem świętego, którego właśnie obrabiałem słownie na oczach czterech tysięcy ludzi, powiedział, że nie będzie teraz z nią dyskutować na live'ie.
Słuchaj.
No. Zatkało kakao?
Nie będziemy teraz o tym dyskutować.
Tak nie będziemy. Proszę, dyskutuj. Ty lubisz k***a dyskutować, ty lubisz mamusi dopierdalać.
Ale Dagmara wiadomo, nie z takich rozklekotanych nastrojów synalka wychodziła. Przetrwała więzienie, telewizję, internet i zapewne więcej dramatów rodzinnych niż, niż ty i ja. Tak łatwo się nie wyłącza. Ona ma tryb matka doświadczona, która włącza się automatycznie, kiedy tylko dziecko próbuje coś odpysknąć. Matkowanie, jak to nazywają niektórzy naiwni psychologie u Dagmary, przybrało formę pełnoprawnego pierdolowo ceremonialnego. W sensie to już nie był zwykły wykład, szanowni państwo. To była melodia pokoleń, szanowni zgromadzeni. Rodzinna opera, przekaz pramatki dla potomka, żeby wiedział, że tu się nie kończy na dobra mamo, porozmawiamy potem.
Bo Conan w swojej naiwnej wierze próbował się jeszcze ewakuować z bagna godności, mówiąc: mogę o tym z tobą podyskutować poza wizją. Coś jakby chciał wyciągnąć rękę do paktu pokojowego. Ale nie, synu, nie z Dagmarą. Tu się nie kończy wojny, bo ktoś ma live'a. Tu się kończy, jak matka powie, że skończone, a nie jak się postawi, że już dość wstydu.
Dyskutować, ty lubisz mamusi dopierdalać.
Mogę ci, mogę z tobą o tym podyskutować y, na, o, y, poza wizją. Jak najbardziej.
Tak, dobrze. Poza wizją.
Dagmara tylko poprawiła włoski, spojrzała jak generał przez ostatnią salwą i rzuciła: dobra mina do złej gry. I to nie była metafora, to był wyrok. Nawiązała oczywiście do faktu, że prywatnie wyciągają na forum publicznym, co przy okazji było najbardziej ironicznym zdaniem tego wieczoru, biorąc pod uwagę, że ta domowa gadka rozgrywała się na live'ie.
Tak.
A na wizji przed ludźmi pamiętajcie. Dobra mina do złej gry, bo kochani, wszystkie brudy pierzemy w domu. Co by się nie działo, brudów nie wyciągamy, bo ludzie mają tylko z tego pożywkę i tylko się śmieją i tylko się cieszą.
Miłe to z jej strony, że próbują utrzymać pozory, naprawdę, choć biorąc pod uwagę przeszłość Dagmary, przeszłość, która nie przypomina raczej balu przebierańców, a bardziej festyn z elementami paragrafów, to naprawdę nie wiadomo, ilu jej hejterów siedzi teraz w piwnicy, przywiązana o suchym ryju, o suchym chlebie i z mokrym marzeniem, że Dagmara kiedyś ich wypuści. Co ciekawe, nasza królowa w tym całym swoim błyskotliwym chaosie emocjonalno-słownym między jednym kurwa a drugim co ty mi tu pierdolisz, faktycznie gdzieś tam w tle delikatnie zaznacza, że na zewnątrz wyglądałem jak rodzina z folderu Idealne Święta z Biedronki. Taka wiecie, uśmiechnięta z choinką w tle, babcia lepi pierogi, a mama tuli syna, co zaraz przypierdoli w łeb za nieposłuszeństwo. A prywatnie? Prywatnie to już inny film. Coś między chłopaki nie płaczą, a dom z papieru, szanowni państwo.
A w domu pierzemy wszystkie brudy, tak jak u nas, kurwy i garki latają. Ale po co na zewnątrz? Na zewnątrz jesteśmy kochająca mamunia, a jeszcze bardziej kochający syn.
Zresztą sama królowa z Lublina, czy skąd ją tam wywiał los i prokuratura, powiedziała: lepiej żartować niż chorować. I szczerzyła zęby z takim uśmiechem, że człowiek nie wie, czy się śmiać, czy dzwonić po egzorcystę. Ale wiecie, jak się człowiek dobrze przypatrzy, to w tych oczach za tą warstwą botoksu i błyszczyka widać pewien cień, tęsknotę za tymi starymi dobrymi czasami, gdzie zamiast lajków były umota, zamiast followów furgonetka bez rejestracji, nocna wycieczka do lasu.
Żarty żartami, ale taka jest prawda. Lepiej żartować jak chorować.
Ale nie myślcie sobie, że Dagmara to tylko przemoc w wersji glamour. O nie, królowa potrafi też dać radę zdrowotną, bo przecież życie, jak sama powiedziała, jest jedno i warto z niego korzystać. Przestrzegała nawet przed używkami. Serio, z pełną powagą rzuciła, że papierosy to syf, a inne gówna to już w ogóle.
Pamiętajcie, życie jedno. Korzystajcie z życia, ale mądrze. Nie pijcie za dużo. Nie palcie papierosów. Inne używki. Tabletek też za dużo nie, bo
Na zdrowe trawienie zaleciła kiszonki. I to powiedziała tak stanowczo, że człowiek aż ma ochotę iść do piwnicy po kapustę. No i kiszone ogóreczki na zakąskę, żeby jelita się cieszyły.
co możecie, to naturalnie. Kiszonki, kwaszonki są bardzo ważną sprawą. Jedzcie to codziennie.
Ale drodzy Państwo, przy większości stylu życia to nawet beczka kiszonek nie zrównoważy tygodnia diety opartej na kebabach, energetykach i nie wiem, gównie. I tu wchodzę ja, całe namięcie. Osobiście zalecam herbatkę miętową po cięższych posiłkach. Działa, moi drodzy, jak kret do kibla. Rozpuszcza, zmiękcza, a potem, no co tu dużo mówić, kupa sama wychodzi, jakby chciała powiedzieć przepraszam za kłopot. <laughs> <laughs> Bo wiecie, jak to jest, człowiek się nawpiernicza jak dzik w żołędzie, a potem rano w łazience festiwal srania, płaczu i wstydu. Taki Woodstock w jelitach. Czasem aż człowiek się zastanawia, czy nie powinien przeprosić własnego kibla za to, co w nim zostawił. Wracając do naszej królowej, zakończyła live'a słowami pełnymi miłości. Tak cię kocham, żebym cię zabiła. Rzuciła z taką czułością, że aż serduszko rośnie i lekko zamiera jednocześnie, szanowni państwo.
I dbajcie o siebie. I kochajcie tak dzieci swoje, jak ja kocham.
Oho, no to współczuję.
Swojego, tego dziada.
Mhm, wtedy to.
Tak cię kocham, żebym cię zabiła.
Ja natomiast chciałbym w tej rodzinnej atmosferze poinformować was, że otworzyłem drugi kanał. Kanał, w którym będę komentował paradokumenty, robił luźniejsze filmy, czasem coś przyśmieszy, czasem się pożali. Kanał nazywa się Karmel Movie Maker. Kliknij w anotację, obejrzyjcie pierwszy odcinek. Także zapraszam tam, zostawiajcie i kanał, wiadomo.